Już w XIX wieku ludzie zaczęli wykorzystywać fotografię do wykonywania zabawnych zdjęć. Zaczęto między innymi tworzyć zdjęcia ludzi z odciętymi głowami. Był to dosyć wisielczy humor. Jak powstawały takie fotografie? Należało zrobić co najmniej dwa zdjęcia, a następnie łączono elementy z negatywów wszystkich zdjęć. Po wywołaniu fotografii na papierze pojawiał się taki efekt. Byli fotografowie, którzy specjalizowali się w tego typu zdjęciach, gdyż ich wykonanie nie było wcale łatwe. W XXI wieku wróciła moda na fotografię ludzi bez głów. Obecnie nazywa się je horsemaning. Nazwa ta nawiązuje do książki Jeździec bez głowy. Co jednak ciekawe, do ich robienia nie wykorzystuje się programów graficznych typu Photoshop, tylko układa się fotografowane osoby tak, aby odcięte głowy były widoczne od razu w trakcie wykonywania zdjęć.